Stare systemy ogrzewania, szczególnie te opalane węglem i drewnem, emitują dużą ilość szkodliwych substancji. Długotrwałe wdychanie tego powietrza może prowadzić do chorób układu oddechowego, sercowo-naczyniowego, a nawet do zwiększenia ryzyka nowotworów.
Piec bardzo stary, klasy pierwszej lub drugiej.
Cały czarny, z którego jeszcze jakby czuć ciepło. Zapachem takim, może nie określę tego jakoś wyśmienicie, ale takiego spalonego materiału.
Takimi spaleniznami, takimi dziwnie, ale nieprzyjemnie.
Dla młodych osób, albo nawet nie młodych, tylko trochę starszych, może to zaszkodzić im zdrowiu i może to się nawet zakończyć tragedią.
Moje płuca stają się gorsze, gdyż to wszystko wdychają.
Może stać się nowotwór i przez to też można umrzeć.
Myślę, że jest to do zrobienia, na przykład zmiana piecu właśnie z takiego starego na nowszy.
Wymienił na przykład piec albo przestał palić materiałami, które nie są do tego stworzone.
Coś kojarzę o dronach, które sprawdzają węch i sprawdzają, czy ludzie palą właśnie, palą ogólnie tymi na powietrzu.
A nowe piece, na przykład wyższych klas, już nie produkują tak dużo ilości dymu, są bardziej zdrowe dla środowiska.
Niektóre tutaj osoby mają takie panele fotowoltaiczne zamieszczone na dachach domów, które im po prostu albo mogą ogrzewać dom, albo mogą dawać internet, dużo rzeczy. To się nazywa fotowoltaika.
Uchwała antysmogowa to kluczowe narzędzie w walce o czyste powietrze dla mieszkańców Mazowsza. Obejmuje ona ograniczenia i zakazy dotyczące użytkowania urządzeń, w których następuje spalanie paliw stałych. Oznacza to, że właściciele pieców, kominków i kotłów muszą dostosować się do nowych przepisów. Od lipca 2018 roku zabronione jest spalanie w kotłach, piecach i kominach murów węglowych, węgla brunatnego oraz paliw zawierających mokrą biomasę. Co więcej, od stycznia 2023 roku nie można używać kotłów na węgiel lub drewno niespełniających norm klasy trzeciej lub czwartej. Użytkownicy kotłów klasy piątej będą mogli korzystać z nich do końca ich żywotności.
Wymagania ekoprojektu ustalone na poziomie Unii Europejskiej określają minimalne normy emisji zanieczyszczeń dla kotłów i ogrzewaczy pomieszczeń. Przestrzeganie tych wymogów jest kluczowe zarówno dla ochrony środowiska, jak i zdrowia publicznego. Nieprzestrzeganie przepisów uchwały może skutkować grzywną do 5000 zł lub mandatem do 500 zł. Ważne jest, aby każdy mieszkaniec był świadomy tych zmian i przyczynił się do poprawy jakości powietrza.